Czy
Czy wiesz, co to jest wszechocean? Jest to obszar wszystkich oceanów i mórz połączonych ze sobą. Wody na naszej planecie Ziemia jest bardzo dużo. Spójrz tylko na mapę. Kolorem niebieskim zaznaczone są właśnie oceany i morza. Jest Ocean Spokojny, Atlantycki, Indyjski i Arktyczny. I są różne rodzaje mórz na naszej planecie. Morza otwarte, przybrzeżne, morza międzywyspowe, morza śródziemne, międzykontynentalne, morza śródziemne wewnątrzkontynentalne. Fragmenty mórz z trzech stron otoczone lądem nazywamy zatokami, a zwężenia obszaru wodnego rozdzielające dwa obszary lądowe cieśninami. Wody oceaniczne i morskie okalają wszystkie lądy planety Ziemia, na której są również źródła, potoki, rzeki, jeziora, stawy, a także rowy i oczka wodne. Teraz jestem nad Morzem Bałtyckim i chodzę boso po plaży. Jak na tę porę roku jest bardzo ciepło, a woda morska bardzo przyjemna. Czuję się jak kropla wody, a w jednej kropli wody są wszystkie oceany świata. Ty też jesteś taką kroplą i jesteś oceanem świata i niesiesz w sobie wszechwieczną, pierwotną pamięć wody. A teraz posłuchaj wierszy poetki Anny Tlałki. To co, płyniemy?
Opowiedz mi bajkę, bajeczkę, bajunię. Już księżyc macha do nas jak umie. Odmacham mu i w poduszeczkę się wtulę. Moją ukocham mamusię, matulę. Opowiedz mi bajkę dobrą jak pszczółka, jak dobra wróżka i przyjaciółka. Bajeczkę, co sen spokojny przyniesie, o wesołej rodzinie niedźwiadków w lesie. Moja mamusiu, już oczka się kleją, zasypiam z uśmiechem, zasypiam z nadzieją, że w podróż wyruszę do krainy baśni. Połóż się obok, przy mnie znów zaśnij. Kiedy wszystko w przyrodzie się zmienia, wokół słońca obraca się ziemia, a my zmieniamy nasze ubrania, ciepłe kurteczki dajemy do prania. Kiedy wiosna i lato w rozkwicie, wtedy piękniejsze staje się życie. Zjadamy lody oraz truskawki. Biegamy po dworze całą gromadką, pływamy w morzu, łowimy ryby, tropimy tygrysy tak na niby. Czy na safari, czy na polskiej wsi, w wakacje pięknie nam się śni. Jesień i zima są piękne także, chociaż niedźwiadek zasypia w gawrze. I grube ubrania nosić trzeba, i smutne stoją bez liści drzewa. A my kochamy je wszystkie cztery, choć każda z nich ma inne maniery. Czy ciepło na dworze, czy wicher dmucha, czy pod nogami wielka plucha. Każda pora roku jest piękna, każda uśmiechnięta, każda innymi błyszczy kolorami, każda lubi spotkać się z nami. Spotkałam w lesie małego jeżyka, którego pasją była muzyka. Siadał pod grzybkiem i słuchał od rana treli moreli ptasiego śpiewania. Po głosie ptaszki rozpoznawał, podziwiać też ich nie przestawał, a kiedy nie mógł w nocy spać, śpiewem witała go ptasia brać. O trzeciej budziła się pleszka mała. Czyżby ta mała już się wyspała? Dziesięć po trzeciej wesoły rudzik, z tego dopiero to jest budzik. Kwadrans po trzeciej niewielki kos podnosił w lesie wysoki głos. Dziesięć minut później strzyżyk radosny zaśpiewał pieśni na cześć pani wiosny. W pół do czwartej się budziła kukułeczka nasza miła. Piękny głos ma też sikorka, ta żółciutka i ta modra. A tu kwadrans minął właśnie, więc na niebie było jaśniej.
O trzeciej pięćdziesiąt ptaszka pierwiosnka, piosenka w uszach brzmiała radosna. Wreszcie kukułka wykukała czwartą, a zięba czekała z dzióbkiem otwartym. O czwartej dwadzieścia pan Wróbelek nastroił pięknie swój werbelek. O czwartej czterdzieści zaśpiewał szpak. Jeżowi nagle zachciało się spać. Lecą pszczółki jedna druga, pierwsza chuda, druga gruba. Chudą wszyscy mylą z osą, wymachują jej przed nosem. Smutno pszczółce się zrobiło, niebo znów się zachmurzyło. Płacze pszczółka, o ja biedna, pożyteczna jestem jednak. Muszę zjeść kilogram miodu, przytyć z góry i od spodu. Wtedy wszyscy mnie docenią, swoje zdanie o mnie zmienią. Nie pomylą mnie już z osą, do ogrodu mnie zaproszą. Ślimak niesie dom na grzbiecie, pająk tka pajęczą sieć, lisek norkę sprząta w lesie, aby czysty domek mieć. Żabka w stawie sobie mieszka, bocian w gnieździe odpoczywa, nasza mała wiewióreczka w swojej dziupli je orzeszka. Każdy owad, ptak i ssak żyje z ziemią za pan brat. Tu mieszkania swoje mają, co dzień o nie pięknie dbają. Małe dzieci lubią pytać, co, dlaczego, no i po co? Kto zapala rano słońce, a kto księżyc nocą? Ile jest gatunków zwierząt, ile roślin kwitnie wokół? Czy ten duży ptak na niebie to jastrząb czy sokół? Czy to kwadrat jest, czy trójkąt? Może też prostokąt? Ile boków oraz kątów ma każdy wielokąt? Ile kropel wody w Wiśle do Bałtyku wpływa? Który zwierzak w nocy nie śpi, który odpoczywa? I tak cały dzień od rana w głowach rodzą się pytania, lecz to dzieci jest przywilej. Od ich pytań w sercu milej. Leci z nieba miękki puszek, ktoś wysypał go z poduszek. Chmurka śnieżna nad głowami, biała kołdra pod stopami. Idzie zima znów do dzieci i choć słońce dla niej świeci, sroga jest i bardzo mroźna, ale bać się jej nie można. Ulepimy dziś bałwanki, wybierzemy się na sanki, ciepłe czapki i szaliki noszą zimą wszystkie smyki. Zbliża się świąteczny czas, przesypany śniegiem las, choineczka na nas czeka. Zimo, zimo, nie uciekaj.
Długiego jamnika ma Weronika, a Wojtek Przechera ma Rottweilera, a ja kundelka swojego mam i za nic w świecie nie oddam go wam. Bartek się chwali swoim czałczałem, a ja nie zwracam uwagi wcale, bo mnie mój piesek fascynuje, kiedy go co dzień pięknie tresuję. Umie mój pupil fikołki robić, po schodach tyłem umie też wchodzić, przynosi panu swojemu śniadanie, myje podłogi, rozwiesza pranie, a tak naprawdę najwięcej czasu spędzam na dworze z mym przytulasem. Biegamy ile sił nam wystarczy, w głowach nam figle, w głowach nam żarty i tak codziennie, coraz weselej spędzam swój czas z psim przyjacielem. Zegar stary ciągle gada, bajki dzieciom opowiada o Kopciuszku i trzech świnkach, skrzatach, chłopcach i dziewczynkach. Zegar uczy nas liczenia, swoje słowa w czasy zamienia. Kiedy pociąg nam ucieka, kiedy babcia na nas czeka, zegar stary uczy nas, jak sensownie mierzyć czas. Bim, bam, bom, tik, tik, tak. Zegar woła, pora spać.
Kochane dzieci, każdy z nas ma marzenia, i mali, i duzi. Jaki smutny byłby świat bez marzeń, prawda? Niedawno zapytałam swoich uczniów, kim chcieliby zostać, gdy dorosną. Dziewczynki odpowiedziały, że chciałyby zostać tancerkami, piosenkarkami, lekarzami stomatologami czy nauczycielkami plastyki. Zaś chłopcy wymienili takie zawody jak piłkarz, trener siatkówki, pracownik muzeum, a nawet burmistrz miasta. Bardzo jestem ciekawa, jakie wy wymienilibyście zawody. Życzę wam, aby wasze marzenia się spełniły. Życzę wam wszystkiego najpiękniejszego. Serdecznie was pozdrawiam.
Ania Tlałka jest nauczycielką. Uczy dzieci w przedszkolu i w szkole podstawowej w klasach od jeden do trzech. Jest poetką. Pisze wiersze dla was najmłodsi widzowie, dla dorosłych również. Prowadzi zajęcia rozwijające zainteresowania czytelnicze dzieci i młodzieży podczas spotkań w przedszkolach oraz szkołach.
Kładzie nacisk na rozwijanie kreatywności u swoich uczniów. Jest współautorką wielu antologii poezji dla dzieci, które można kupić w wydawnictwie Astrum, a książeczkę o misiu i antologię z wydawnictwa Magdy Kapuścińskiej można zamówić bezpośrednio u autorki. Obraz do czołówki cyklu Dobranoc z wyobraźnią namalowała Alicja Danuta Okularczyk, malarka mieszkająca w Namysłowie na Opolszczyźnie. Muzykę, która towarzyszy nam w każdym odcinku, napisali Barbara Kowalska i Michał Kowalski, zawodowi muzycy, na co dzień pracujący w Filharmonii. Program przygotowała i prowadzi Elżbieta Żłobicka. Jestem aktorką, gram spektakle dla dzieci i dorosłych i specjalnie dla Was stworzyłam ten program. Konsultacje techniczne Grzegorz Guzik. Dobranoc.
空气空气空气空气空气空气空，空气空气空气空气空气空气空，空气空气空气空气空气空气空。